Chodź, chodź, chodź. Adelka też się próbuje kręcić. O! Oj, mach! W końcu mam chwilę dla siebie i aby się do Was odezwać. Odwiozłam Arifę do szkoły. Adelka poszła do łóżka. Zobaczymy, czy pójdzie na tę drzemkę, czy nie, bo to różnie ostatnio u niej bywa. W każdym razie ja zdążę wypić kawę i tak sobie pomyślałam, że odezwę się do Was i odpowiem na pytanie, które często mi ostatnio zadajecie. Ono pojawia się w komentarzach pod różnymi filmami, ale też w wiadomościach piszecie nieraz do mnie. Na Instagramie bardzo często właśnie piszecie do mnie w tej sprawie. I chodzi tutaj o adopcję Adelki, bo Was informowałam, że minął ten cały rok próbny, tak to można nazwać, w Turcji, który jest, i że rozpoczęliśmy już taką docelową, końcową procedurę adopcyjną. Minęło ile miesięcy? Od sierpnia, wrzesień, październik, listopad, 3 miesiące. No i się pytacie, jak tam? No, jesteśmy dalej, że tak powiem, rodziną zastępczą dla Adelki. Jeszcze proces adopcyjny nie został ukończony i spokojnie ja się z Wami na pewno podzielę tą szczęśliwą nowiną, bo jesteście z nami od początku, od samego początku i nie zostawię Was po prostu bez słowa i bez informacji, że tak, już jest koniec, już wszystko jest przyklepane, że tak powiem. Więc jeszcze ten proces trwa. Na jakim teraz jesteśmy etapie? Otóż złożyliśmy dokumenty, tak jak Wam już mówiłam, że minął ten rok i składamy dokumenty do sądu. Wszystkie dokumenty, które mieliśmy przedstawić, przedstawiliśmy, uiściliśmy opłatę za postępowanie tam sądowe i coś tam już ruszyło. My to zrobiliśmy, złożyliśmy te dokumenty jeszcze w trakcie takiej przerwy wakacyjnej, czyli przerwy w sądach, kiedy to sądy nie działają. W takim sądzie tylko pracują wtedy takie osoby w sekretariatach i tak dalej, ale jakby sprawy sądowe się nie toczą. I my wtedy złożyliśmy te dokumenty i tak naprawdę czekaliśmy chyba za około jeden miesiąc na pierwszy list. Pierwszy list, jaki dostaliśmy, To był list potwierdzający, że jakby przyjęli dokumenty i, że tak powiem, machina ruszyła. Cały ten proces został uruchomiony. Dostaliśmy jeszcze w ciągu tych 3 miesięcy, które minęły, drugi list i ten drugi list to była odpowiedź z Ministerstwa Rodziny, pod które podlegają wszelkie adopcje. I my jako rodzina zastępcza dla Arifa i teraz rodzina zastępcza dla Adelki, ale w przyszłości rodzina adopcyjna, tam też podlegamy. Ministerstwo to ma swoich urzędników, pracowników takich socjalnych, którzy zajmują się różnymi sprawami, właśnie w tym adopcjami, rodzinami zastępczymi i mają też oni swoich prawników. No i wychodzi na to, że skoro my przedstawiliśmy swoje wszystkie dokumenty i tak dalej, swoją prośbę o adopcję Adelki, to sąd zapytał się, zwrócił się z zapytaniem do ministerstwa i tamtejszy adwokat, chyba jak dobrze pamiętam, to jest pani adwokat, odpowiedziała właśnie do sądu o nas po prostu, tak? Przedstawiła nas i ten dokument, który został wysłany do sądu, on został również do nas przesłany od sądu. Jakby to poszło najpierw do sądu i sąd przesłał też jakby kopię tej treści do nas. Osobno w tej sprawie dostaję ja list i mój mąż. Nie dostajemy go razem, tylko dostajemy dwa listy. Na mnie i właśnie na męża. No i w treści tego listu od tego ministerstwa, od pani adwokat z Ministerstwa Rodziny, była opinia, czyli ośrodek adopcyjny Ministerstwo Rodziny, jak zwał, tak zwał, opisało nas, wydało taki raport o nas. Taki raport, w sumie nie wiem, czy to można nazwać raportem, bardziej taki opis, streszczenie, kim jesteśmy i tak dalej. No i tam oczywiście były zawarte informacje o mnie, o moim mężu, kim jesteśmy, również o tym, że jesteśmy już od kilku dobrych lat znani urzędnikom, jako że właśnie mamy starszą córkę w pieczy zastępczej. No i że jakby no nie ma absolutnie żadnych tutaj przeciwwskazań, wręcz nadajemy się idealnie ze strony właśnie Ministerstwa Rodziny. Taka opinia poszła. No i po tym liście nie dostaliśmy już nic. Także jesteśmy na etapie takim, że chyba sąd po prostu musi przetworzyć te wszystkie dokumenty. No i chyba teraz kolejnym krokiem, jak dobrze wiem, z tego co mi wiadomo, to już będzie informacja o tym, kiedy taka rozprawa ma się odbyć. Jeżeli chodzi o kwestię rozprawy sądowej, to z tego, co nas poinformowano, nie musimy mieć adwokata. Pytaliśmy się o to, czy powinniśmy mieć jakiegoś adwokata, żeby prowadził naszą taką sprawę i tak dalej. Powiedzieli nam urzędnicy, że nie jest to wskazane, jedynie w takich przypadkach, kiedy rodzice biologiczni walczą o dziecko, wtedy jak najbardziej, jeżeli pojawiają się jakieś właśnie problemy w tym całym procesie i tak dalej, to jak najbardziej wtedy jest wskazane. Natomiast jeżeli mamy taką ochotę, możemy takiego adwokata sobie oczywiście nająć, żeby nam prowadził nasze wszystkie sprawy. Jeżeli chodzi o długość trwania całego tego procesu sądowego, to też udzielono <clears throat> nam informacji, że jakby patrzeć na taką średnią, jakby mieli wziąć wszystkie tutaj procedury adopcyjne, to tak mówili do nas, że średnio około roku czasu. Natomiast każda sytuacja jest zupełnie inna. To są indywidualne przypadki, dzieci są różne, historie są różne, czasami rodzice sprawiają gdzieś tam problemy, czasami zmieniają zdanie i tak dalej, więc to jest tak naprawdę bardzo, bardzo indywidualne. Poza tym to też zależy od podejścia samego sędziego bądź pani sędziny do nas, do całego procesu i tak dalej, do rodziców biologicznych. Pytaliśmy się też, czy na przykład dziecko trzeba przyprowadzić na rozprawę sądową. Z tego co wiemy, to właśnie nie. Pytaliśmy się też, czy jest też taka możliwość, że tak powiem, spotkamy się z rodzicami biologicznymi, no bo jakby nie patrzeć, jest to w jakiś sposób stresujące i wydaje mi się, że dla jednej i dla drugiej strony nie byłoby to zbyt przyjemne. Ja Wam szczerze mówiąc powiem, że wolałabym nie. Wolałabym nawet mimo tego, że człowiek wiadomo, że jest ciekawy, ale wolałabym nie, dlatego że mieszkam w Turcji i ja jak na tutejszą społeczność jestem bardzo charakterystyczna, po prostu jestem obcokrajowcem, tak? Więc wydaje mi się, że byłabym łatwa do zapamiętania, a wolę być jednak anonimowa, tak? To jest raz, a dwa, nie wiem, chyba wolałabym po prostu się nie widzieć z rodzicami biologicznymi. Natomiast udzielono mi odpowiedzi, urzędnik właśnie powiedział nam, że to zależy od sądu. Czasami sąd chce wezwać rodziców biologicznych, czasami nie wzywa tych rodziców biologicznych. I tak samo jest z kwestią rozpraw sądowych. Czasami to się ciągnie, jest kilka różnych rozpraw sądowych i tak dalej, wszystko jest gdzieś tam sprawdzane, a czasami trwa to dość krótko. Także zobaczymy. Przed nami właśnie jeszcze ta najważniejsza wiadomość, może nie najważniejsza, ale jedna z najważniejszych wiadomości, czyli kiedy będzie ta główna rozprawa sądowa adopcyjna.
I oczywiście decyzja, a potem wszystkie inne sprawy typu właśnie zmiana aktu urodzenia, bo nie wiem, czy wiecie, może część z osób Was nie wie, ale po adopcji następuje zmiana aktu urodzenia dziecka. Otóż w miejsce rodziców biologicznych zostają wpisani rodzice adopcyjni. Więc jak kiedyś było to dość popularne i wręcz forsowane, jeżeli rodzice adopcyjni nie powiedzieli swoim adoptowanym dzieciom o tym, że byli adoptowani, to tak naprawdę było ciężko im znaleźć w dokumentach jakiekolwiek informacje na ten temat, bo w ich akcie urodzenia widnieli właśnie rodzice adopcyjni. Więc tak, wtedy rodzice biologiczni zostają wykreśleni, nie mają absolutnie żadnego prawa do dziecka. Jeszcze zanim nastąpi już finalizacja tej adopcji, postanowienie ostateczne. Oczywiście, że rodzice biologiczni mogą zmienić zdanie. Oczywiście, że rodzice biologiczni mogą próbować odzyskać dziecko. Czy my się z tego powodu stresujemy? Oczywiście, że się stresujemy. To nie jest tak, że śpimy sobie spokojnie, ale to też nie jest tak, że codziennie towarzyszy nam stres, tak? Jakby wiedzieliśmy, na co się piszemy, ale też znamy całą sytuację, całą historię i wierzymy w to, że będzie dobrze. Natomiast gdzieś tam jakiś cień obawy zawsze jest. Tak naprawdę dopóki nie będzie postanowienia sądu, dopóki nie będzie zmiany dokumentów właśnie Adelki na te, gdzie my widniejemy jako rodzice, to jakby gdzieś tam ten stres będzie. Więc na razie czekamy na informację od sądu i proszę Was o trzymanie kciuków, o wysyłanie nam pozytywnej energii, żeby to nastąpiło jak najszybciej. Chcielibyśmy mieć to już za sobą. Chcielibyśmy mieć już też możliwość wyrobienia paszportu dla Adelki i ewentualnej wizyty w Polsce. Byłoby to dla nas naprawdę, naprawdę super, bo to już bardzo długi czas mija, kiedy my nie byliśmy w Polsce, a chcielibyśmy. Także trzymajcie kciuki, wysyłajcie nam pozytywną energię, w ogóle myślcie o nas pozytywnie, a myślę, że wtedy to wszystko ruszy, wiecie. Jak się wyśle pozytywną energię w świat, to ona potrafi czynić fajne rzeczy. Także tak, ja wracam do mojej kawy i idę zaraz robić obiad, żeby się wyrobić do wieczora, słuchajcie.
You got me stranded like a branch in the wind. Tell me what you long for.
Oh, I want what you want. You left me empty-handed. I'm drying up in the sun like an empty gun. Oh, there's nothing I wouldn't do now. No. Oh, my dear, I want victory, not the spear.
Jest wieczór, czyli moja ulubiona część dnia po bardzo stresujących i męczących dniach, a taki dzisiaj był. Mimo że ja pewnych rzeczy tutaj nie pokazuję, to wiecie, jak jest z dziećmi, no nie zawsze jest pięknie kolorowo. Dzisiaj jestem naprawdę zmęczona, wykąpałam się już, zaraz biorę się za moją taką podstawową pielęgnację. Jako mama dwójki dzieci, zmęczona mama, najczęściej nie mam czasu na wiele zabiegów pielęgnacyjnych. Moja pielęgnacja ogranicza się do minimum i tak naprawdę jakieś maseczki i tak dalej robię o wiele, wiele rzadziej niż kiedyś. Dzisiaj mam zamiar zrobić sobie taką maseczkę oczyszczającą, bo potrzebuję tego. Ale jeżeli chodzi o moją pielęgnację i dbanie o siebie, to zawsze mam takie trzy priorytety do zrobienia. Bez nich myślę, że czułabym się po prostu źle, moje samopoczucie byłoby o wiele gorsze. Zawsze dbam o to, żeby mieć zadbane paznokcie. Robię sobie je sama. Zawsze dbam o to, aby mieć zrobione brwi, również wykonuję je sama i zawsze dbam o depilację mojego ciała. Przed dziećmi miałam czas na korzystanie z usług właśnie depilacji u kosmetyczek. Teraz nie mam takiego luksusu. Bardzo często po prostu nawet nie mam z kim dzieci zostawić, żeby zmieścić się w godzinach pracy salonów kosmetycznych. W ogóle apeluję do jakichś salonów kosmetycznych, żeby zrobili jakieś takie godziny wieczorne. Wtedy myślę, że różne mamy by się skusiły na zabiegi. <laughs> Ale tak, depilacja w takim razie odbywała się w domu i zawsze korzystałam z maszynek jednorazowych, dlatego że nienawidzę kremów do depilacji, bo dla mnie okropnie, okropnie śmierdzą. Ten zapach jest dla mnie nie do zniesienia. A wiecie, jak to jest z maszynkami jednorazowymi? Zacięcia, podrażnienia i piekielne, wrastające włoski, których nienawidzę. I tutaj, słuchajcie, chciałam Wam opowiedzieć o fantastycznym urządzeniu, które uratowało mi życie, bo dzięki nim właśnie nie muszę przejmować się zacięciami, podrażnieniami i wrastającymi włoskami. Jest to maszynka marki SHAV, która wygląda przepięknie. W ogóle zobaczcie, biała, elementy różowego złota, no coś fantastycznego.
Ta maszynka właśnie powoduje, że nie mam już w ogóle, te problemy depilacyjne mnie nie dotyczą. Poza tym mogę golić nią włosy na sucho i na mokro. Co też jest fantastyczne, bo która z nas nie miała takiej sytuacji, że szykuje się do wyjścia i nagle widzi, że włosy na nogach odrosły. I teraz co? Teraz wejdź pod prysznic, nasmaruj się kremem do depilacji i jedź tą maszynką i się jeszcze nie zatnij. Ja się zawsze zacinałam na tych kolanach piekielnych, bo ja mam strasznie takie kanciate te kolana, a ta maszynka zrobi to na sucho, słuchajcie, i efekt będzie wow. Tak naprawdę teraz jakbym mogła pójść na zabiegi depilacyjne, profesjonalne zabiegi depilacyjne, to nie czuję takiej potrzeby. Ta maszynka mi w pełni wystarcza. W ogóle demontaż tej głowicy, mycie jest bardzo proste, wystarczy to po prostu ściągnąć, wypłukać, zamontować z powrotem, ewentualnie sobie wymienić na tą mniejszą tutaj główkę. I słuchajcie, co do tej mniejszej główki, ja ją używam do depilacji wąsika. Nie wiem jak wy, ja mam problem z wąsikiem, mi taki wąsik rośnie, o ile nie mam widocznych na przykład włosków na rękach, bo są jasne, to niestety wąsa mam. I taka anegdotka. Kiedyś właśnie nabawiłam się chyba kremem do depilacji, trądziku bakteryjnego właśnie po depilacji wąsika, więc kremy depilacyjne, jakieś nożyki i tak dalej odpadają, bo u mnie zaraz się pojawiają jakieś podrażnienia, zaraz pojawiają się jakieś wysypki i zawsze miałam z tym problem, a ta maszynka po prostu ratuje mi życie. To tak naprawdę trwa parę sekund, bo jak ją uruchomię, uruchomienie jest proste, po prostu naciskamy przycisk, zobaczcie. I koniec. Wąsika nie ma, słuchajcie. Parę sekund, bezbolesna depilacja, zero problemów z włosami. Fantastyczne urządzenie, bardzo Wam polecam, a już szczególnie teraz, kiedy w listopadzie możecie je kupić w szokująco niskiej cenie 159 zł. Link do zakupu tego urządzenia oczywiście znajduje się w opisie mojego filmu, a jako że mamy listopad, zaraz za rogiem jest grudzień i można już teraz, słuchajcie, pomyśleć o jakimś praktycznym prezencie dla kogoś bliskiego. Takie urządzenie, myślę, że uszczęśliwi każdą z nas. Dobra, słuchajcie, ja wracam do mojej pielęgnacji, muszę nałożyć maseczkę i co? I idę się relaksować.
Don't wanna be a one-man woman. Got me stranded like a boat in the sand.
Just the thought of not spreading my wings drives me crazy. Dressing up, fixing my strut. Always prepared, you never know who shows up around the corner. Maybe it's that director. Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage, get locked up in a cage, director. Glitter and a touch of glamour. Wanna impress me, show me real amor. Flower curtains, rose petals on my bed. I'm your sweetheart. Every new day, a new chance for success. The sooner the better, 'cause I'll be the best. But I draw the line at.